Witam gorąco wszystkich, ja jestem dariis i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Secondhand Challange do Attingham Park. No i tu już jak widzicie dostarczyłem sobie mleko. Jeszcze sprawdzę, o, już nie ma miejsca na mleko. Ale to jest dziwne, bo jak postawiłem no właśnie ten kontener, tutaj na samym końcu można zobaczyć, że jest jeszcze miejsce na mleko. Jest wlane 108 tysięcy litrów, ale nie wiem, jakiś robal jest, bug, czy jak to tam się zwie. No dobra, nie będę wnikał. Także zostawiam tu ciężarówkę z mlekiem. Porobiłem to, co miałem porobić. Skoszone, zebrane, jak widzicie, sprzęt brudny jest, ale to dobra, już dzisiaj go nie będziemy myć. Zostawiam to jak jest. Może jutrzejszego dnia lub zobaczymy, jak wyjdzie z łąkami znowu. Tutaj jajuszka się robią, też będzie pomyśleć może dnia jutrzejszego, a sprawdzimy może, jak stoją jajka na rynku cenowo. Czy opłaca się gdzieś zawozić, czy nie. Zaraz to ogarniemy. Są i jajka. 3700, 3856 w hotelu najdroższe, 4200, czyli poczekamy do listopada sobie z jajkami. Jeszcze przed skokiem do następnego dnia to sobie sprawdzę, czy tu coś się zmieniło. No tutaj akurat nic ciekawego nie ma. Poza tym nie będę się w to bawił tutaj. Dobra, nie ma nic. Ta przyczepa, ona jest... Nie, to też na razie. Dobra. A więc lecimy na kolejny dzień. No i mamy lipiec. Co nam przyniósł lipiec? Najpierw sprawdzimy, co mamy w kontraktach. Zbiór plonów, czy pszenica. Czy ja wiem, czy w to się iść i bawić. Na razie to zostawię. I zobaczymy, czy coś przyniosło. O, elektrycznego mojego pertka przyniosło. No tak to mam dość. Także na razie nie dziękuję. Potrzebny mi jest siewnik. Siewnik i zbiornik na gnojowicę. To mi jest najbardziej potrzebne. Niestety nie ma tego, więc no co. Przyspieszamy czas, żeby nie było. Jeszcze zerknę tylko, jak wygląda tutaj odnośnie. Aha. Są trzy gotowe i to są To jest rzepak. Czyli rzepak by można by było, ale nie ma w kontraktach rzepaku. O! Pszenica weszła. Ale to są małe poletka, to nie ma się coś z tym na razie. Poczekamy później. Dobra, najpierw zwierzęta trzeba ogarnąć. Więc tak, to nie są moje zwierzęta. Wow, ile świnek. Tu już za niedługo trzeba będzie świnki sprzedawać, widzę. Gnojowy to już jest pełno, 125 tysięcy. Co ja mam z tym robić? Będzie się przelewało już za niedługo. No i co? Owieczki. To jest to mniejsze pastwisko, więc tam trzeba trawę dorzucić, wodę. Tutaj trzeba było też dorzucić co niecoś. O, a tu co z tymi krowami się stało? Tu nie ma jedzenia. Wow, to szybko trzeba tu TMR przywieźć. Niedobrze. Zaniedbałem krowę. Ja cię, co jak to się stało? To już tutaj kolegę wysyłamy do sklepu po TMR. Także następne chyba jak zrobię, bo w sumie miałem tam z tamtą łąką zrobić 42, żeby zrobić siano. No niestety zapomniałem, wyleciało mi to z głowy. Będę musiał poczekać, aż znowu rośnie trawa na łące i będę musiał zrobić ten sianko. Dobra, ty już jedziesz, a my przeskakujemy szybciutko do owieczek. Na małe pastwisko poproszę. To może mleko dolejemy, jak już tu jest. Dobra, to widzę, że tu poczekać musimy jeszcze z tym mlekiem. A ja sobie tego wyślę kagatka do pastwiska tego małego na owcach, żeby wodę mi tam dolał. Chyba tam zostawiałem cysternę, tak mi się wydaje. Zaraz zerknę. Zaraz zerkniemy. Oj, nie ma. Gdzie jest cysterna? Chyba, żeby tutaj była. Może być, bo ja stąd przyjechałem tutaj. Dobra, jedziemy tu.
Dobra. I tu małe pastwisko. Nie, tu jest cysterna. Dobra, ciężarówka. Zmiana planu, jedziesz na... Nie te. Gdzie to było? Dobra. To ty jedziesz tu, kolego. Na pastwisko, bo tu jest cysterna. To czemu jej nie ma? Zaś pewnie nie mam ustawione. Nie, jest, dobra. Jestem na... No tak. Na złej funkcji byłem. Nie było widać. Dobra. To trzeba uważać. Tutaj dosypiemy. Później do owieczkom trzeba dosypać. Czy tu się coś zmieniło? Nic. A czy w kontraktach się coś zmieniło? Nic. O, zaraz coś doszło. Nie. To dalej praca na łąkach jest. No niestety. Dobra. A gdzie jest? O, jest. Tu trawy dorzucimy. Ten już to jedzie. Jak dojedzie, to doleję wodę. Okej. Jeszcze muszę patrzeć, ale chyba świnki miały dość jedzenia. Ten już jest bliżej. Którędy on jedzie? Aha, on będzie przez farmę. No dobra, niech mu będzie. Kury jeszcze miałem zrobić. Dobra. Kurom dosypać ziaren. Teraz bo tak. No, świnkom też trzeba będzie dosypać. Znaczy dzisiejszy dzień taki organizacyjny, jakoś tak dużo nie ma nic do roboty. Więc robię to, co jest, czyli ogarnianie zwierząt. Dobrze, że chociaż to jest. Muszę co nieco porobić. Dobra. Ja bym powiem, z tych wózków to ta Kubota to chyba najlepiej jeździ. I może John Deere. Dobra. Coś tu miałem. A gdzie on to jedzie? Naokoło. Gdzie miałem tu? Aha, dobra, to miałem właśnie. Jedziemy po jedzonko dla świnek.
O, tu się chyba nie zmieszczę w zakręt. Będę musiał tędy jechać. Ciasnawo, ciasnawo. Zaraz. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Ja inaczej nie dam rady. A, z tym miałem jeszcze załatwiać rzecz. Z obornikiem. Bo tego też już jest dość sporo. I obornik by też można było przewieźć do biogazowni, żeby go przetwarzać. De facto nie mogę gnojówy przewozić jeszcze, ale obornik czemu nie? Dobra, widzę, że tu będzie kolejka do skupu. Znaczy do... Nie do skupu, do kupna. Ale pierwszy ten przyjechał. <laughs> Za chwilę tu drugi przyjedzie. Dobra, to tu kupujemy jedzonko dla świnek, karmę dla świń. I niech do pełna się ładuje. Dobra. A my szukamy ten już. Gdzie on pojedzie? Dobra, niech ci będzie, jedź. I tam i tak się ładuje. To z tym na razie nie porobię. To ten przyjechał. O! 48 tysięcy za jedzenie dla świnek. Czy to się opłaca? Dobrze, że robię na czymś innym kasę. Halo? I'm sorry. Będę reversing. Bo ja tutaj teraz będę reversing i ja... Sorry bardzo. O rany. No, odsuń się. Dobra, tu wodę i... Tam do tych drugich owiec też mi trzeba wody? Zaraz muszę ogarnąć. Wydajność 0. Co się stało? Tu też nie ma jedzenia. TMR-u. Co tu się porobiło? Dobra, tutaj zostawię to. Co to za rzeczy się dzieją? Tu TMR brakuje, tam TMR brakuje.
To ja muszę jeszcze jedną przyczepę wysłać. Dobra, tego wysyłamy na farmę do owiec. Aha, zaczyna się. A ja muszę, o, teraz tego Johnny'ego wyślemy po TMR jeszcze. Strasznie zostało ten TMR. A ja gdzieś powinien mieć chyba w silosie jeszcze TMR, mi się wydaje. O, widzę, że ten już tam dojechał i ma problem. Dobra, za chwilę go ogarniemy. Ten też tam pojedzie, też będzie miał problem na pewno. Na bank założę się, że będzie miał. Dobra. Ten już może jechać. Ledwo ciągnie tą przyczepę. To sobie jedź. Mnie za chwilę, kurde, przegonią stąd ci ludzie. Jakby się tam wbił do środka. Co za robotnicy. Dobra, a tu TMR miało wejść. Jest. Dobra. A ja mogę już wziąć to dla świnek. Kurczę, że ja tak zwierzątka zaniedbałem. Szok. No i bidę ma ciągnąć, tą bidę. Ja wiem, chyba czuję, że będę niech podłączę tego Deutz-Fahra, Warriora, Wojownika. Wojownik Deutz-Fahr. Ale dzielny traktor, kurde, ten case. Ciekawe, ile ton ma na masce, ten naładowane. No i już. Все to zrzucimy, już świnki będą nakarmione. Pięknie. Dobra. A my... O! Ten już jest gotowy. Trzeba będzie go też zatankować za niedługo, widzę.
Teraz pytanie, gdzie jest John Deere? Żeby się jakoś mogły normalnie minąć jeszcze między sobą. O, jedzie, jest w drodze, dobra. To ty, kolego, jedziesz tu. Spoko. Mam nadzieję, że się miną normalnie, chociaż nie wiem, ten John Deere ma szerokie kapcie. To może mieć trochę problem. Dobra, ja go przejmę teraz. Żeby nie było później jakichś ceregieli, jeszcze wpadną do wody i będzie kurna problem. No, na pewno byłby. Na bank. A, o, o, o. Nie ma to jak narzekać na kogoś, a samemu kurde jeździć jak wariat. Ale to przez te kapcie. Wybaczcie. I też pakujemy TMR. Dobra. To trochę zejdzie. Co my tu mamy? Cysterna. Już powinna być. A czemu ona tu przyjechała? Oj, za szybko, kurde, przez... Aha, bo dobra. Ja miałem ją tam dać. Na mleko, pod mleko podpiąć. A ja tutaj wysłałem ją. Przez pomyłkę już tak odruchowo, bo to kursuje tylko między tymi trzema punktami tylko to. Mi się wydawało, że znowu tam mam jechać. Dobra. Teraz muszę wziąć, skołować jakąś traktor, przyczepę tutaj. Jak już tu jestem, zobaczymy, czy tu coś ciekawego doszło. Nic, dobra. I śmigamy tutaj, wybierzemy sobie jakiś traktor. Był jakiś lepszy tutaj gdzieś. Mi się wydaje. Fendzior tu był tutaj, nie? Fenda żeśmy tu zostawili gdzieś. O, jest super. O to chodziło. Dobra. Fenda. Do Fenda podepniemy przyczepę. Zapakujemy obornik i wywieziemy go do biogazowni. Jeśli to będzie miejsce, zaraz sprawdzę, jak w ogóle biogazownia wygląda. Żeby później nie było jakichś takich, nie miał niespodzianek, że to nie wejdzie. Obornik. Czemu się obornik nie robi, no? Nie zmieści się.
No i dupa. Dobra. Nie był włączony i się nie robił. No to ja nie wiem. Straciłem prawie cały dzień. Dobra. Trudno się mówi. Ten już jest pusty. A jak świnki wyglądają? Czy jeszcze im trzeba, czy nie? No, trzeba było jeszcze przywieźć jedno. Dobra, to jedziemy po jeszcze jedno. To przepniemy sobie tym razem traktor. Ja w ogóle tak się zastanawiam, czy nie postawić sobie jeszcze małej biogazowni gdzieś, jeśli bym miał teren. Bo tamta biogazownia to by co wszędzie, a tego mam dużo, że tak powiem. Dobra. Tego sobie na razie tu gdzieś zostawimy. Valtra jest, a nie Case. Nie wiem, co mi się to poroniło. Zobaczymy, jak sobie wojownik da radę z tą przyczepą. Może jakiś pomocnik zakończył pracę. Może któryś dojechał. No, i tego przyczepa. Myślę, że już będzie załatwiona znowu na kilka dni z jedzonkiem dla świnek. Okej. Pięknie. Tego to można od razu wysłać tam na to duże pastwisko z krówkami. Bo tam krówki już pewnie głodują. Okej. Nie, to nie ten przycisk tutaj. A, ten przyjechał, dobra, fajnie, krówki już nakarmimy. Nie, to nie tutaj. A tutaj masz przyjechać, kolego. Dobra. Teraz tego łapiemy, który tam już przyjechał z TMR-em pod pierwszą farmę. O, zaraz. Tylko tego postawimy, żeby tutaj 100 tysięcy za jedzenie dla świnek. Szok. O, jest. To trzeba się usunąć mu z drogi, bo za chwilę pojedzie John Deere. Pośpieszmy.
I następne 49 tysięcy za pokarm dla świnek, czyli już jest 100 tysięcy. Czyli kurczę, ten pokarm dla świnek to nie jest taki tani, to teraz wychodzi zadać sobie pytanie, czy to się opłaca. Bo jeszcze w sumie tylko 60 tam mam, co jest do sprzedania, czyli by było 60 tysięcy tylko. 60 tysięcy plus, no może, nie, nie widzę tego, naprawdę. Dobra, jedne krówki nakarmione, tylko teraz które? Tutaj. Nie. Nie, no tutaj jest, no jest. 51 tysięcy weszło teraz, dobra. A drugie leci tam. Później jutro trzeba będzie słomę dowieść. No dobra. To tu już odstawiamy. Zobaczymy, ile tam wyjdzie. Jak coś ten, to tutaj przywiozę resztę z tej przyczepy, co John Deere bierze, tam na tamtą farmę. Zobaczymy, ile tam zostanie tego. Co jest? No właśnie, tak dziwnie, kurczę, mi zostało. Dobra, trzeba tego zatankować, póki pamiętam. Dobra, ładuj się. Ten jedzie. Spoko, tamten powinien być już naładowany. Warrior, czyli wojownik. No, lepiej sobie radzi niż ta Valtra. No, dziwiąc się, przecież ma więcej mocy, prawda? Wojownik. No i świnki będą nakarmione. Zaraz zerkniemy, czy coś tam się pozmieniało w wyprzedaży zużywanego sprzętu. Nie wiem, czemu się to zaznaczyło.
No i co, nie można wysypać? Za daleko stanąłem? O, za daleko. Okej. Dobra. Ten już się pewnie zatankował. O, widzę tam. W tle widać Johnny pomyka. <laughs> Zielony Johnny. To już zaraz do niego przejdziemy. Tylko tutaj go jeszcze tego naprawimy. Chcesz naprawić? Tak, chcę naprawić. Ok. Zobaczmy, czy tu coś się zmieniło. O! Coś do drzew. Można było tam parę drzew pościnać. Trociny porobić. Kupujemy przyczepę, a jak? Jest ramię. Tylko ściąć drzewo, pociąć na kawałki i zrobić trocinę. Będziemy mieć trociny, o. Tam, ta, ta, tam. Także może w następnym odcinku zrobimy coś. Zaraz sprawdzę, jak tu kontrakty wyglądają. O, coś weszło. Rzepak 40, można było zrobić to. Przyjmij kontrakt. Dobra. Jak wygląda jeszcze kalendarz? Rzepak, rzepak, rzepak. No, można było to jutro zrobić. Także no, w sumie jest już koniec. Tu wszystko nie weszło? Czy się silnik wyłączył? Silnik się wyłączył. No, trochę się dosypie. To zostawimy już. Jutro sobie poogarniam tutaj rzeczy. Albo w sumie tak zrobimy. Bo i tak tu się kończy już czas antenowy. Także myślę, że już się z wami pożegnam, bo i tak dużo pracy nie będę wykonywał, a jutrzejszego dnia zajmę się tymi kontraktami, także też trzeba będzie trochę poogarniać rzeczy. No, tak myślę, bo już naprawdę się ciemno robi. To. Wszyscy już objechali. Tu jeszcze muszę dorzucić jedzenie. Ja może już czas powolnie, bo to już cima jak nie powiem gdzie. Już bym krówkę przejechał, kurczę. Niedobrze. To już tutaj tylko wsypię. Zobaczymy, ile zostanie. Ok.
No i to już będziemy mieli na dzisiejszy odcinek już koniec. Także jutro ten kontrakt. Może dojdzie drugi w międzyczasie, to by było fajnie. To jest pole 40, także tam sprzęt trzeba będzie wysłać. I no, 8000 zostało, także kolejna ósemka pójdzie do tamtych krówek. No i spoko. Dobra. Z mojej strony to wszystko. Dzięki bardzo za uwagę. Dzisiejszy dzień był taki dość organizacyjny na farmie, a jutro znowu żniwa porobimy. Także pozdrawiam gorąco. Dzięki. Na razie. Cześć.